Zjedź w prawo.
No.
Miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
Dobra kochani, jesteśmy w hotelu Dobosz w Policach. To tutaj Mariusz Paul, główny organizator RadikalDarts, prowadzi turniej trzydniowy. To tutaj właśnie ciekawostka, bardzo dużo zagranicznych graczy. W piątek wieczór rozgrywane są drużynówki. Na starcie pojawiło się 29 drużyn. Także sami widzicie, co się za mną dzieje. Mnóstwo, mnóstwo ludzi, a przeważnie można by powiedzieć, jest większość zagranicznych gości. Także naprawdę dzieje się. Na jednej wielkiej sali rozłożone jest 26 maszyn firmy Radikal. Także no, robi to pewne wrażenie. Piątek, dzień, w którym chciano rozegrać dwa turnieje. Niestety dobiega końca, jest godzina druga. No niestety, ale reszta pojedynków musiała zostać przesunięta na drugi dzień. Widzicie zresztą za moimi plecami. Idę w tej chwili do pokoju, jest godzina druga. Zobaczcie, jaki fajny, ładny wystrój. Także do zobaczenia jutro, w sobotę rano. Dobra kochani, jest sobota rano, my już jesteśmy po śniadaniu. Śniadania są oczywiście w cenie doby hotelowej, także szwedzki stół, no bardzo dobre, dosyć duży wybór. Lecimy w tej chwili na salę, już zaraz rozpoczną się pojedynki nowe i zakończą z poprzedniego dnia. Także lecimy, pokażę Wam drogę do sali. Zobaczcie pokój zabaw. Piłkarzyki, dwa stoły do bilardu, tenis.
O, zmieniło się, bo na początku z wczorajszych przebitek możecie zobaczyć. Tutaj na samym wejściu dostajemy takie obrączki na rękę, które mówią, na ile dni wrzuciliśmy, że tak powiem, pieniążków do automatu. W tej chwili trwają zapisy, są tutaj stoliki, ludzie się zapisują do turnieju. Przypominam, dzisiaj jest sobota, odbędą się 4 turnieje. Trochę kolejki jest. Tutaj wyrabiane są karty zawodników. Bez tych kart nie możecie zagrać w turnieju, gdyż maszyny, na których jest rozgrywany turniej, są elektroniczne i wszystko się dzieje przez system. Słuchajcie, szacun dla tego pana z tyłu, Mariusz Paul, spał dzisiaj tylko 2 godziny, wczoraj o 3:30 ostatni ludzie powychodzili z turniejów. Dzisiaj część dalsza, w nocy nad ranem w sumie jeszcze musiał troszeczkę dopracować system, wprowadzić pewne zmiany, także no naprawdę szacun, spał 2 godziny i kolejny dzień prowadzić turniej. Słuchajcie, dart to jednak jest sport dla wyczynowców. Sobota minęła północ, niektórzy już po 15 godzinach gry i turniej dalej trwa. No mega, mega, naprawdę trzeba mieć wytrzymałość. Ja już ledwo stoję na nogach. Bardzo mnie zaskoczyło, że turnieje typu Triple Mix bardzo cieszą się popularnością i bardzo widać bardzo przyjacielską atmosferę, co oczywiście mi się bardzo spodobało. Triple polegały na tym, że w składzie są 3 osoby, 2 mężczyzn i jedna kobieta. Dochodzi druga godzina w nocy i gorzowianin w finale, tuż za moimi plecami. Odmiana gry Burma, cokolwiek to znaczy. Niedziela, ostatni dzień pojedynków. Turnieje, jakie dzisiaj się odbywają, to deble pań, deble panów i single open dla każdego. Jak widzicie, zmęczenie dało się we znaki, za mną dosłownie garstka ludzi. Wczoraj sobotnie pojedynki trwały, sobie wyobraźcie, od godziny 9 do godziny 2 w nocy. No to jest naprawdę męczące, no nie ma co się dziwić. Dzisiaj jest po prostu tyle ludzi, ile jest.